Cześć, witajcie, z tej strony Robert, zapraszam trzysta pięćdziesiąte dziewiąte Q and A. Dużo filmów w tym tygodniu, tak mi się przynajmniej wydaje. Yy, przypominam konkurs wczorajszy z Oppo, więc jeżeli ktoś ma ochotę wygrać Oppo, myślę, że bardzo przyzwoity model, to zapraszam. Krzysztof, cześć, nie Falkeusz, cześć Robercie, co sądzisz o Beatsach Flex? Ym, wiesz co, nie wiem o tych nowych, bo, bo nie testowałem, natomiast, y, miałem możliwość sprawdzenia sobie tych jakichś tam poprzednich. Y, I okej, ja, znaczy ja nie mam nic przeciwko, e, temu, że jest pałąk między tymi słuchawkami. Zresztą wiele osób mówi, że one dzięki temu działają lepiej, że nie ma problemów różnych ze słuchawkami, że jedna gra ciszej, druga głośniej, bo są jednak jakby galwanicznie połączone. E, natomiast no, no w dobie, jak już mamy te bezprzewodowe, te True Wireless, to, to jednak mimo wszystko czegoś, co jest na pałąku, już bym jednak mimo wszystko nie chciał, ale pewnie no, są dużo tańsze i one są z tego, co się orientuję, w jakiejś tam nawet dobrej cenie, takiej na start. Nie wiem, czy to chodzi o wypch-, wypchnięcie tego modelu z portfolio, bo tam słyszałem, że w ogóle to Beats by Dre ma zniknąć. No zobaczymy. Znaczy, ja uważam, że jeżeli komuś wystarczy dźwięk, które reprezentują jakieś słuchawki, nawet powiedzmy bardzo tanie, no to dlaczego ma kupować coś tylko dlatego, że, że powiedzmy ktoś mówi, że jest dużo lepsze. Okej, no może komuś wystarczy to, jak grają i, i sposób ich zakładania również należy powiedzmy do, do osoby, która kupuje. Czy twoje AirPodsy oraz AirPodsy Pro przełączają się płynnie pomiędzy urządzeniami, tak jak było to pokazane podczas W W D C, czy będzie to działało dopiero po wejściu Big Sura? Z, z, z telefonami, z telefonami i z tabletami działa bez problemu, w sensie ym, jedyna jest taka różnica, że no musi być aktualizacja chyba tych naj, najnowsza do danych słuchawek, to raz. I po drugie, no jeżeli są to słuchawki, które miałeś gdzieś tam wcześniej, to musisz pierwszy raz je z danym urządzeniem połączyć. I to jest super fajne, natomiast zdarzyło mi się też już raz, że przez przypadek mi się gdzieś przełączyło. W sensie na tablecie słuchałem sobie, nie wiem, jakiegoś podcastu, czy, czy jakaś tam telewizja leciała internetowa na Canal Plusie, coś w tle i odpaliłem telefon i, i mi się pojawiło, że się przełączyło na telefon, więc raz mi się zdarzyło taki jakby fail, ale, ale generalnie działa to naprawdę bardzo, bardzo dobrze. Jak to jest ze zwracaniem produktów zakupionych na stronie Apple? Wiem, że zwracałeś ostatnio Apple Watcha, tak. Czy były jakieś problemy? Nie. Znaczy musi być komplet, jakby zestaw, tak? Wszystkie akcesoria i tak dalej. No i musi być w nienaruszonym stanie, tak? No i wtedy wracasz i jest wszystko moim zdaniem gites. Bez problemu w ogóle jakiś przelew zwrotny za zegarek chyba w trzy dni przyszedł, więc w ogóle najdłużej chyba czekałem na, na odbiór od kuriera, bo to dwa dni. Później po dwóch dniach dostałem informację po odbiorze, po dwóch dniach, że już jest u Apple, że, że tam weryfikują i po trzech dniach dostałem już przelew, więc generalnie w pięciu czy w siedmiu dniach się ze wszystkim zamknąłem. Proste i wygodne.
Nie, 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 znaczy pakujesz sam, bez, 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 znaczy pakujesz sam, ja zapakowałem to w pudełko, które było, które przyszło, po prostu nie wyrzuciłem, tak? Bo na ogół robię tak, że nie wyrzucam pudełek przez jakiś czas, bo może się przyda do czegoś innego, zapakowania innego telefonu, jak muszę odesłać, więc zostawiam sobie to, a, a w tym przypadku akurat sobie to zostawiłem i odesłałem w tym samym pudełku, więc tylko okleiłem folią, znaczy taśmą i chyba zapakowałem jeszcze folię. Co sądzisz o nowych OnePlusach Nord? Wiesz co, nie sprawdzałem w ogóle ich i nie patrzyłem, jak one wyglądają na specyfikacji, więc w tym tygodniu, tak jak widzieliście, w ogóle technewsowo tak gorzej to wypadało, więc nie miałem za bardzo możliwości śledzenia tego. Adrian Dłubak, jak myślisz, Robercie, w dwa dwadzieścia jeden y, pojawi się więcej flagowców nieskażonych żadnymi dziurami w ekranie, trend notchowy dziurek i innych szpetnych ozdobników odpycha od zakupu nowych urządzeń, tym bardziej mając teraz tak fajny, bezkompromisowy ekran w OnePlusie siedem Pro. Decyzja OnePlusa o odejściu od rozwiązań w postaci chowanych kamerek też nie rozumiem. No droższe po prostu, no to jak nie wiadomo o co chodzi, to chodzi o pieniądze. Jest droższe, może bardziej awaryjne się okazało po dłuższym czasie. Możemy przecież zobaczyć, że Oppo też zrezygnowało z płetwy Rekina, może się okazuje, wiesz, może mówili, że o dwieście trzysta tysięcy razy się wysuwa i w ogóle świetnie, a może się okazuje, że dużo szybciej padały te moduły. No to jest niestety ten minus recenzenta, który ma sprzęt na dwa tygodnie i później, czy tam góra miesiąc czasami, tak jak na przykład Samsunga Galaxy S dwadzieścia F E i to zapowiadam recenzję, chyba w poniedziałek będzie, bo jeszcze na niedzielę coś innego chcę przygotować. I, i to jest ten feler, że, że niestety po dwóch tygodniach, czy nawet po miesiącu, jak oddajesz sprzęt, to wiele rzeczy jeszcze może nie wyjść. Więc ciężko mi powiedzieć. Możliwe, że właśnie kwestia elementów ruchowych, ruchomych, które po prostu po dłuższym czasie ulegały awarii. Nie wiem, ale ja uważam, że rozwiązanie fajnie, szczególnie dla osób, które rzadko korzystają z, z aparatów do selfie, tak? No bo to o to chodzi. Są ludzie, którzy bardzo rzadko korzystają z aparatu do selfie i taki, jeżeli na tylnej obudowie jest wydzielony po prostu osobno aparat i nie jest w tym module wysuwanym również do tyłu, no to to jest świetne rozwiązanie. Albo na przykład bierzesz sobie takiego Zenfona siedem Pro. Myślę, że to jest mega fajne rozwiązanie. Myślę, że oni chyba są najbardziej tacy pewni tego po dłuższym czasie, że, że to działa, no bo wypuścili kolejny model, który wygląda podobnie, jeszcze z większym tym modułem obracanym, więc pewno jeszcze bardziej musi być jakby trwały. Mateusz Majewski, hej Robercie, czy będziesz kupować iPhone'a jako telefon prywatny, dwunastkę? Nie wiem, tą dwunastkę jeszcze zobaczę. Mam jeszcze tydzień yy, właściwie bez jednego dnia, żeby zdecydować, czy go zostawiam, czy oddaję. Natomiast na pewno będę miał dwanaście mini do testów od Komputronika, bo już mi powiedzieli, a dwanaście Pro Maxa kupuję na pewno dla siebie. Tego dwu-, tą dwunastkę nie wiem, czy nie zostawię żonie, zobaczymy. Ona ma jeszcze teraz dziesięć S, tak, dziesięć S, który ma słabą kondycję baterii i chyba tą baterię by było trzeba wymienić. On w kondycji jakby wizualnej jest dobry, bo ona ma jakieś tam szkło ponaklejane czy coś, więc no zobaczymy, będziemy jeszcze, będziemy jeszcze myśleć. Nie potrzebuję kolejnego telefonu, więc jest to o tyle problematyczne, że później nie wiem, co zrobić z moim jedenaście Pro Maxem, jak już porównam z, z dwunastką Pro Max.
Muszę to przemyśleć dobrze. Karol Rafacz. Robert, ratuj, kończy mi się abonament w Play i ci ich w Play i chcę brać chyba S dziesięć plus czy S dwadzieścia, czy brać S dziesięć plus czy S dwadzieścia F E. S dziesięć plus dlatego, że jest kompletny, a S dwadzieścia F E ma pięć G i lepszy procesor, choć yy, marzy mi się Mate czterdzieści Pro, ale pięć czterysta piechotą nie chodzi. Dzięki, pozdro. Wiesz co, myślę, że nie będzie tutaj złego wyboru, tak? Wizualnie chyba mi się S dziesięć z plusem yy, bardziej podoba, szczególnie jeżeli chodzi o tył, yy, no bo jednak wygląda ten poprzek, ułożenie tych aparatów to jest inaczej niż wszystko, co jest teraz na rynku. To raz, no z przodu może gorzej, bo mamy tam tego ogromnego tik-taka, ale głośniki stereo chyba są podobne, może ciut lepsze w S dziesięć plus, plusem. No na pewno nie masz sto dwadzieścia herców, no sam ekran wizualnie chyba mi się, nie, no wydaje mi się, że w S dziesięć Plus jest lepszy ekran mimo wszystko. Tak. Nie mam telefonu obok siebie, żeby je porównać, ale tak mi się wydaje. Myślę, że nie ma tutaj złego wyboru. Cokolwiek weźmiesz, bierz co, co ci bardziej pasuje. Jeżeli zależy ci na pięć G, bo wiesz, że będziesz korzystał yy, i telefon jest powiedzmy na kilka lat, to, to myślę, że można rozważyć jakby tą opcję. A jeżeli telefon wiesz, że będziesz po roku czy po dwóch zmieniał, to brałbym to, co po prostu wizualnie ci się bardziej podoba i tyle. Nie, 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 nie specjalnie bym się przejmował tym, bo będą działały pewno podobnie. Może kultura pracy troszkę będzie w S dwadzieścia F E lepsza ze względu na Snapa. Artch X. Odnośnie skanowania kart przez nieuprawnione, nieuprawnione osoby. Karty trzeba nosić w portfelach czy etui zabezpieczone R F I D, czyli że nie da się zeskanować karty gdzieś tam w autobusie, w wystawie i nikomu nie dawajcie karty sami, płaćcie w terminalu, czy PIN, czy zbliżeniowo. Znaczy ja powiem szczerze, że ja na przestrzeni ostatniego roku może dwa razy zapłaciłem kartą ogólnie. Ja wszystko co mogę to płacę Apple Payem. Raz, że, że tak jak w Google Pay jest to wirtualna karta tymczasowa. Dwa, że w Apple Pay jest akurat o tyle fajnie zrobione, że niezależnie czy to jest trzy złote, pięć, czy ostatnio jak byłem na zakupach, robiłem jakieś większe do domu za pięćset złotych, to, to też bez, bez przeszło i to w ogóle, w ogóle bajer był taki, że się trochę scykałem, bo mówię, o kurczę, nie, to było na początku, kiedy miałem iPhone'a dwanaście i nie połączyłem go z zegarkiem. Mówię, o kurczę, nie jest połączony i widzę, że, że nie ma połączenia w ogóle, no bo nie wykrywa, nie jest połączony z tym telefonem, tylko z jedenaście Pro. Ale spokojnie zakupy tam za pięćset złotych przeszły i bez połączenia z internetem, więc to jest super sprawa. Ja w ogóle uwielbiam płacić zegarkiem. Raz, że po prostu po powrocie do domu już w kwestii pandemicznej po prostu myję tylko zegarek, a, a ten, a telefonu w ogóle nie wyjmuję e, z kieszeni, jak jestem gdzieś tam na mieście, żeby, żeby ewentualnie go nie pobrudzić, tak? A zegarek sobie zawsze szybko umyję pod, w mydle i będzie gites, więc tak. Ale jeżeli chodzi o te portfele, to spoko. Tak, ja w ogóle zamówiłem sobie, jak wiecie, ten portfel taki na MagSafe przypinany z tyłu. Chciałem zobaczyć, jak to wygląda, bo ja właściwie w portfelu noszę trzy karty czy cztery, dowód, prawo jazdy i siema, tak? Gotówki mam zawsze bardzo mało, rzadko kiedy mam. No i parę wizytówek, więc nie wiem, czy to się tam zmieści, czy nie, ale chciałem zobaczyć, jak to będzie wyglądało, więc dam oczywiście znać.
Ania P., tak się zastanawiam, panie Robercie, Robercie mów, po co kupowałeś iPhone'a dwanaście bez Pro, skoro mogłeś go mieć w dniu premiery od twojego partnera kanału, skoro Michał Pisarski, mając o dwie trzecie mniej subskrypcji od ciebie, dostał go z Komputronika, to tobie na pewno by wysłali iPhone'a na testy. Tak, tylko że ja wcześniej wiedziałem, że po prostu będę brał, więc jak miałbym do wyboru któregoś iPhone'a, to, to wolałem tego mini, więc dwunastkę wiedziałem, że po prostu będę i kupował, bo nie wiem, czy nie zostawię go po prostu na tej, na tej zasadzie, tak, więc mam możliwość oddania, a jeżeli będę chciał, to go jednak sobie zostawię. A wiedziałem, że, że ten dwanaście do mnie przyjdzie na czas, jak go zamówię od razu, a nie byłem przekonany, czy, czy on przyjdzie do mnie w, tak w terminie, jak będę go brał od Komputrona. E, tym bardziej, że dla siebie chcesz wersję Pro, więc e, zakup zwykłego iPhone'a moim zdaniem jest bez sensu. Mogłeś te pieniądze kupić inne urządzenie, które nie byłbyś w stanie pozyskać od partnera kanału, a chciałbyś się przetestować na swoim kanale. No jasne, pewnie, natomiast no mówię, no, z Applem o tyle fajnie, że możesz sobie dokonać tego zwrotu bez jakiegoś większego problemu i, i tutaj nie ma jakichś problemów, więc jeżeli miałbym coś już kupować, to, to pewno tam, a resztę rzeczy, no poza pikselami właściwie, to dostaję od producentów albo z, właśnie z Komputrona, więc jakby nie widzę, nie widzę tutaj problemów. <laughs> Seba, cześć Robert. Szukam telefonu do tysiąca pięciuset. Najważniejsze dla mnie to dobre zdjęcia, mile widziana wodoodporność, wydajność, praca na baterii. P trzydzieści Pro oraz Mate dwadzieścia Pro wpadły mi w oko, oczywiście używane, ale problem jest dla mnie ich rozmiar i tu pytanie, czy jest coś lepszego od P trzydzieści w podobnych rozmiarach? S dziesięć E nie biorę pod uwagę ze względu na tragiczną baterię. Czy jest coś, nie, znaczy ostatnio mi kolega mi się pytał, czy jest coś, co ma tam, nie wiem, pięć i pół cala, czy do sześciu cali, co ma topową speckę i działa bardzo dobrze i ma baterię. I tak przejrzałem w ogóle i nawet nie patrząc nawet na cenę, tak, czy, czy urządzenie będzie jakieś mega drogie, to, to, to po prostu nie ma niczego takiego. Nie ma niczego takiego, co by po prostu miało świetną speckę, dobrą baterię i mały ekran i po prostu było kompaktowe. Tak? No ostatnie kompaktowe to S dziewięć, Pixele i właśnie S dziesięć E. I nic więcej. Tak, no i teraz ten iPhone dwanaście mini będzie, więc tyle. Czy jest coś lepszego od P trzydzieści Pro lub Mate dwadzieścia Pro, nie patrząc na wymiary S dziesięć? Znaczy, mm, ogólnie myślę, że S dziesięć Plus jest bardziej porównywalne do P trzydzieści Pro, do P trzydzieści może ta S dziesięć e, bardziej, natomiast e, no, ceny są inne zupełnie, tak? P trzydzieści Pro jest dużo, dużo tańszy, więc jakby taki za kasę co do możliwości, to nie wiem, czy P trzydzieści Pro nie jest po prostu najlepszym dealem obecnie na rynku, tak? No bo można go, on oficjalnie był ostatnio poniżej dwóch tysięcy w, w sklepie Huawei, a można go spokojnie dorwać gdzieś tam używanego lekko albo, albo nawet w jak, no, no po prostu od kogoś, kto, kto po prostu kupił go gdzieś tam u operatora i sprzedaje w dużo, dużo lepszych pieniądzach i no i ciężko dorwać coś lepszego.
Jacek Jagiełło, cześć Robert, który telefon wybrałbyś dla siebie, V trzydzieści czy Realme siedem Pro? Wiesz co, Realme siedem Pro testuję, nie wiem, może z, z cztery, może pięć dni, bo teraz kończy, skończyłem właśnie Realme siedem, więc bardziej e, na nim się skupiłem, do Pro dopiero tak usiądę mocniej później. Powiem szczerze, znaczy pewno pod względem ekranu, czy wyglądu, designu, jakby funkcji, może by nawet mi V trzydzieści bardziej przypadł do gustu, ale siedem Pro jest przede wszystkim nowszym telefonem, po drugie telefon, który kupujesz, masz od razu trzy lata gwarancji, bo Realme ostatnio o tym mówiło, i telefon, który działa super, ma wyższe odświeżanie w ekranie, ma naprawdę przyzwoity mimo wszystko ekran, fajny zestaw aparatów. Myślę, że, że pewno spokojnie bym poszedł w Realme siedem Pro, pomimo tego, że V trzydzieści na pewno jest dużo ładniejszy. Piotr, witaj, jak się ma wersja beta MacBooka, to wejdzie stabilna wersja, to automatycznie się pojawia i ma się wersję stabilną, a beta się usuwa, czy jakoś trzeba robić, aby usunąć betę, bo chciałem wiedzieć, bo zostanę na tej do czasu stabilnej, jak radziłeś. Wiesz co, no, z tego co wiem, to po prostu wystarczy, znaczy w przypadku MacBooków jest tak, że nie wiem, czy nie trzeba chyba tego prze-, przeinstalować, tak, bo możesz, dostaniesz betę tą G M, czyli tą Golden Master, która będzie tak jak ta oficjalna, i wtedy najwyżej warto po prostu ewentualnie się przerzucić na, na tą jakby oficjalną, tak, no bo tam nie ma jakby profilu, który po prostu sobie wgrywasz, wygrywasz, tak, no, czy tam odinstalowujesz. Niestety tak to nie wygląda jak na iPhone'ach czy iPadach, a tam jest tak, że jak usuniesz, to po prostu czekasz, że jeżeli wejdzie nowsza wersja, która jest starsza od tej, którą miałeś na becie, to, to dostajesz oficjalną. Więc tutaj chyba trzeba to przeinstalować, tak. Niestety. I, i czasami są z tym też problemy, więc po prostu bym, znaczy ja myślałem o tym, czy nie wrzucić sobie na iMac'a betę, ale postanowiłem, że nie chcę kombinować, zaczekam ten miesiąc, żadna różnica to dla mnie jest. Poza tym chciałbym też wiedzieć, czy, czy nie będzie problemów z tymi podstawowymi rzeczami dla mnie, czyli montowaniem filmów, tak? Jeżeli ludzie nie będą zgłaszali jakichś problemów rażących, to, to wtedy się przerzucę, tak? A MacBooka Pro, jak mówiłem, się pozbyłem. Więc ja bym pewno, jeżeli masz betę, to bym po prostu czekał do stabilnej i zobaczył, jak wyjdzie Golden Master, to wtedy ewentualnie się przerzucił na, na oficjalną. Co myślisz o ustawach, Adi Prostownik, które po cichu przepychane przez rząd, przymus szczepień? A dobra, przed chwilą usuwałem, znaczy przed chwilą usuwałem jeden z swoich komentarzy odnośnie szerzenia tego, że, że koronawirus jest w ogóle spiskiem ludzkości, więc dobra, przeczytajmy może to, no ale na, na, na pewno nie będę myślał na ten temat pozytywnie, tak? Już mówiłem wielokrotnie o tym, że nie uważam tego, że za jakiś tam śmieszny żart czy spisek ludzkości, że, że po prostu nas eksterminować.
E, zastosowanie środków przymusu bezpośredniego, zniesienie odpowiedzialności lekarzy za błędy w sztuce kilka wielu, e, które węszy. Twoim zdaniem to jest normalne i tak powinno być. Dalej ludzie mówią, że wirus ktoś ma zachorował na grypę, umierało w poprzednich latach na świecie ponad sto tysięcy ludzi. No tak, no ale na, na koronawirusa umarło już znacznie więcej ludzi, tak. Zobaczysz, co sam będzie w grudniu tego roku i w pierwszym kwartale dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Stadion Narodowy przekształcają, przepraszam, niby w szpital. Na Węgrzech, na Węgrzech już są takie szpitale. Wysokie ogrodzie i drut kolczasty. Ach, Boże. Teorie spiskowe, uwielbiam po prostu, uwielbiam, świetne. Ale generalnie wiem, że ten, że, że Facebook i YouTube się za to biorą teraz, więc mam nadzieję, że po prostu poznikają te wszystkie beznadziejne filmy, które szerzą jakąś, jakieś fake newsy i to, że um, generalnie to jest tak, zamkną nas w obozach, w, zrobią obóz z całej Polski i nas zamkną, tak? I w ogóle będą przysyłać wszystkich z Europy do nas. Gratuluję Ci. Mariusz Michalek. Witam Robercie, zastanawiam się nad zmianą telefonu. W grę wchodzą dwa modele. Pierwszy z nich to Vivo X pięćdziesiąt jeden pięć G, a drugi Oppo Reno cztery Pro pięć G. Widziałem, że na Twoim kanale były niedawno obydwa. Ciekawi mnie Twoje zdanie, jakbyś je ze sobą porównał i który byś wybrał. Nie kładę nacisku tylko na aparat, bo lub inną funkcję, interesuje mnie całokształt. Dla mnie na chwilę obecną jest to trudny wybór, więc zwracam się do osoby, która miała te dwa modele w ręku i potrafi je, oj, e, potrafi je ze sobą zestawić. Dzięki wielkie za pomoc. Głównie od Twojej opinii zależy, który z tych telefonów będę miał na kolejne dwa trzy lata. No powiem tak, no czekajcie, bo teraz, żeby nie było, że gdzieś nie, gdzieś zostawiłem tego. Tu na pewno mam Vivo, które się ładuje, bo jest gotowe do recenzji w przyszłym tygodniu. Um, Oppo gdzieś zgubiłem. Powiem tak, obydwa są telefony bardzo fajne. Nie mam jakiegoś wielkiego faworyta względem. Może e, wizualnie też jeden i drugi prezentuje się świetnie, z przodu i z tyłu. Trochę bardziej ergonomiczny chyba mi się Oppo wydaje. E, Jeżeli chodzi o nakładkę, bym powiedział, że, że w wielu aspektach są podobne, zbliżone do siebie nawet. Zresztą tu nie ma co ukrywać, że, że to jest w wielu aspektach bardzo podobne do siebie, jeżeli chodzi o nawet nakładkę. Znaczy nakładka oczywiście inaczej wygląda, ale funkcje są prawie w niektórych miejscach identyczne, nawet nazwane. Um, no ciężko powiedzieć, przyznam szczerze. No chyba bym wziął Vivo ze względu na to, że są cztery aparaty po prostu, które są użyteczne, tak? Mam cztery aparaty, które są, no jest jeden więcej aparat, tak? Masz dużo większe zbliżenie, więc to jest rzecz, która jest spoko. No i jeszcze jest tryb makro w, w szerokim kącie. Chyba poszedłem w Vivo mimo wszystko. Ale nie znaczy to, że Oppo jest złym telefonem, bo jest świetnym telefonem. I przypominam o konkursie, który jest, więc może najpierw bierz udział w konkursie, może się uda. E, Szymon Stokłos, ale znaczy nie, Brałbym to, co, to, co ci podpowiada serce, co ci się bardziej podoba, gdzie jakieś więcej plusów widzisz, obejrzyj sobie jeszcze jedną recenzję u mnie, może u kogoś innego sobie zobacz, może ktoś znalazł jakieś błędy w którymś z tych modeli, a może ktoś bardziej zachwala któryś drugi. Sprawdź sobie specyfikację dokładnie i podejmij decyzję. Nie uważam, żeby którykolwiek z tych telefonów wybierając będzie po prostu błędnie, będzie błędną decyzją. Szymon Stokłosa. Siemka, co do odcinka z Pro Max po pół roku, to muszę przyznać, że ja nie mógłbym żyć z tak zabrudzonym portem ładowania. Sam staram się regularnie czyścić pędzel i woda. Koniec końcówka mój ponad półtoraroczny A osiem zawsze zaskakuje po pierwszym razem pod pięciu kabla. Pozdrawiam cię. Tak, ale to nie jest jakby kwestia, dzięki, ale to nie jest kwestia jakby brudnego złącza, tak, no bo e, są ładowarki takie, które zaskakują od razu, są takie, które działają gorzej. Myślę, że to jakby nie ma, nie ma znaczenia. A dwa, no nie wiem, wydaje mi się, że powinno się to robić jakimiś fachowymi narzędziami. W sensie, no nie wiem, czy po prostu hej, przepłuczę sobie to wodą i siema. I, znaczy nie widzę tego jakoś tak. Chciałbym to zrobić jakoś tak mocno delikatnie, żeby ewentualnie tego nie zniszczyć, tak? A wkładać jakieś plastikowe rzeczy tam do środka, żeby coś tam uszkodzić, to też tak nie, nie mam doświadczenia z tym, przyznam szczerze, więc nie będę udawał Greka, że, że, że jest inaczej. Michał Smyk. Szkoda, że Huawei Mate czterdzieści Pro hardware'owo jest mega sprzętem. Szkoda Huawei, przepraszam, źle, za, źle przeczytałem. Kropka. Mate czterdzieści Pro hardware'owo jest super mega sprzętem. Nie, to prawda. Myślisz, że Huawei da sobie radę z HarmonyOS? Ja obawiam się, że może to się skończyć jak z Windowsem, Windows Phone'em, Symbianem. Może zrobisz jakieś porównanie zdjęć, na przykład iPhone'a dwanaście i Mate czterdzieści Pro z OnePlusem osiem T. Chciałem zrobić porównanie właśnie Vivo, Oppo i OnePlusa osiem T, bo wszystkie są w podobnej, powiedzmy, cenie i to, to było sensowne. A Mate czterdzieści Pro, tak, szkoda, jest naprawdę mega fajnym telefonem, fajnie wyglądającym, fajnie działającym, ze świetną baterią, która się nigdy nie kończy praktycznie, bardzo dobry ekran i, i z tym peta-, z tą wyszukiwarką Petal praktycznie można większość rzeczy, które są potrzebne, zainstalować i zrobić tak, że, że wszystko działa. Tak, na razie nie mam, no oprócz tych aplikacji stricte od Google'a, nie mam żadnych takich aplikacji, które by mi nie działały, tak, nawet, nawet do Lidla mogłem sobie z-, zainstalować aplikację, <laughs> więc w ogóle no naprawdę rozwija się. To tak jak mówiłem w zeszłym roku, że, że w chwili obecnej tam wtedy wygląda to średnio, teraz jest znacznie, znacznie lepiej. Monika Pilis. Cześć Robert, jakiego Androida dwa dwa dwieście oprócz P trzydzieści Pro, może coś ze starych flagowców byłbyś w stanie polecić? Warunek jest jeden, dobry aparat, szkło na plecach, pozdrawiam. Myślę, że pewno poszedłbym w S dziesięć, uniwersalny telefon i taki jakby odpowiednik największy, powiedzmy P trzydzieści Pro, no bo za te pieniądze nie jesteś w stanie znaleźć nic innego, to znaczy no nie wiem, czy S, no S dziesięć chyba się uda w tej cenie, ale nie dałoby się nic innego znaleźć, powiedzmy, co byłoby takie super kompletne, że miałabyś wodoodporność, indukcyjne ładowanie zwrotne, zestaw trzech ob-, obiektywów, no oprócz P trzydzieści Pro, tak? No bo Sony nic nie ma, powiedzmy, w tej cenie, Huawei No to mamy P trzydzieści Pro, myślę, że najciekawszy. Jeżeli chodzi o Xiaomi, no pewno Xiaomi byśmy coś znaleźli, nawet może trochę nowsze i tylko, że pewno na pewno z tych takich, nie wiem, czy Poco, czy, czy, czy z serii Mi, na pewno seria Mi by tutaj jeszcze wypadała, ale będzie droższa na pewno. Chyba że mówimy o Mi dziewięć. I to by była też jakaś tam opcja, na przykład Mi dziewięć albo, albo podstawowy Mi dziesięć. Nie pamiętam, ile Mi dziesięć teraz kosztuje, więc nie wiem. Co nie zmienia faktu, że, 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 że z flagowców to właściwie tyle, co by było. Czy jest coś jeszcze? Za dwa, dwa dwieście. Co będzie miało trzy aparaty? No Oppo może ewentualnie by miało jakiś tam starszy model Reno, ale, ale nie wiem, czy na przykład no, nie będzie wodoodporny z tego, co pamiętam. Więc myślę, że, że tu może być pod tym względem problem. Że, że poszedłbym albo w Huawei, albo w Samsunga mimo wszystko, bo jednak telefony są pod tym względem bardzo, bardzo ten kompletne. Mumin, cześć Robert, czy pamiętasz te piękne czasy, gdy YouTube nie znalazł jeszcze, nie należał jeszcze do Google'a? Pewnie wiele osób się teraz oburzy, powie to niemożliwe, ale ja przypominam, że dawno, dawno temu film od Google mo- można było oglądać na Google Video, a YouTube był całkowicie niezależny od Google i jeszcze te filmy trzysta sześćdziesiąt p, pamiętasz? Tak, stare czasy, dobre. Znaczy, ja, ja zacząłem wrzucać filmy, to już było Full H D, natomiast no Full H D było wtedy na tyle dużym takim standardem, że jednak dużo osób wrzucało siedemset dwadzieścia. I wtedy nie było jakiegoś dużego czekania z przetwarzaniem, ale wtedy też dużo mniej filmów ludzie wrzucali i w dużo niższych bitrate'ach niż teraz. Teraz to niektórzy to produkcje filmowe robią. Więc no tak, no pięknie czas, no ale też no wtedy YouTube był taki, że po prostu hej, wrzucajmy, trochę jak, trochę jak Face teraz, tak, że wrzucasz sobie filmik, żeby po prostu ktoś sobie go tam obejrzał, tak, a nie po to, że, że chcesz prowadzić kanał czy coś takiego. Tak mi się wydaje, że tak to jednak wyglądało w tamtych czasach. Piękne czasy, znaczy nie, nie pamiętam, też nie śledziłem może aż tak bardzo, ale nie pamiętam, żeby w tamtych czasach był jakiś hejt, powiedzmy, na, na YouTubie, żeby coś takiego, żeby jakieś wojny były. Teraz wszędzie są wojny, wszędzie ludzie się leją albo krzyczą na siebie, tego bardzo nie lubię, więc no piękny czas, ale to ze wszystkim, tak, no jak sobie przypomnisz platformy, każdą z tych platform, z których korzystałeś, korzystasz, to na Facebooku też się kiedyś chciało jakoś więcej siedzieć, tak, grało się w gry, powiedzmy, tak, no były te czaty, się rozmawiało z tymi ludźmi, a teraz bardzo często e, korzystam tylko z Messengera i Facebook jest dla mnie narzędziem do przeglądania kilku grup, które obserwuję i tyle, tak, no bo ja wchodzę tam, szukam jakichś postów swoich znajomych, a tak widzę, tak, reklama, post jakiegoś znajomego, który coś tam skomentował mojego znajomego, post kogoś, kto skomentował coś tam w jakiejś grupie, której, nie wiem, nie obserwuję, ale chcę ją mieć gdzieś tam w razie czego gdybym musiał do niej wrócić i nie musiałbym jej szukać.
Później jakiś film, który jest jakąś, jakimś filmem, który po prostu oglądałem jakieś inne filmy wcześniej, więc mi zasugerowało. Później może jakiś tam post mojego znajomego. Ech, no kompletnie nic tam nie idzie znaleźć. A najgorsze jest na Facebooku jednak to, że jak szuk- lecisz, po prostu scrollujesz, znajdziesz coś i nie daj Boże, na przykład ktoś do ciebie napisze, albo zamkniesz aplikację i ci się, albo ci się wywali z ramu, albo wejdziesz gdzieś tam w in-, coś innego, albo odświeżysz i później poszukaj ten film, albo poszukaj to, co oglądałeś. O Boże, to jest naprawdę masakra. Damian Golak, cześć, ostatnio uciął mi e, mój wpis, swoją drogą ciekaw dlaczego jakieś nowe praktyki YouTube'a. Nie wiem, ja nic nie ucinałem. Dzisiaj wrzuciłem e, tylko jeden komentarz o tym, że, że, że pandemia jest w ogóle spiskiem ludzkości i po prostu nas zabiją wszystkich. Pomijając to, pisałem to o nowym kanale Nieantyfana Michała, ale myślałem, że coś takiego zrobić z Mobzillą. Drugie pytanie, znaczy plan taki na, na zrobienie czegoś takiego z Mobzillą i z Kasią Purą powstał już gdzieś tam mniej więcej dwa lata temu. Natomiast no widzicie, jak się zabieraliśmy do tego. No brakuje czasu, no każdy ma swoje obowiązki, tak no. Nie wiem, no wydaje mi się, że um, no są ludzie, którzy po prostu dysponują wolnym czasem i może się, nie wiem, nie że nudzą, ale po prostu no, mają możliwość spięcia się i zrobienia kilku rzeczy jednocześnie. Są tacy, którzy jak chcą zrobić coś więcej, to po prostu no, no nie mają takiej możliwości, no. Po prostu. No, Kasia ma pewno całą redakcję, Paweł ma swoje jakieś tam dodatkowe rzeczy, ja mam dzieciaki, więc no każdy, każdy próbowaliśmy naprawdę, próbowaliśmy się, że ten pomysł był już dawno, dawno temu. Pewno jak Paweł będzie słuchał, bo, bo czasami mówi, że słucha Q and A, to, to potwierdzi. Drugie pytanie, planuję kupić tablet dla żony, chodzi mi o granie, tak zwane kulki i podobne czasem obejrzenie filmu. Myślałem o Samsungu A, A, Tab A siedem, co to o tym myślisz? Pozdrowień dla Ciebie, rodzinki. Dzięki. Wiesz co, nie wiem, co tam jest Tab A siedem i nie wiem, ile to kosztuje i co ma, bo nie testowałem tego. Natomiast ja pewno bym poszedł albo w tego, jeżeli chodzi o taką budżetową propozycję, to pewno ten S sześć Lite, to chyba jest taki najtańszy, który widziałem teraz, jakiś tam w miarę sensowny, tylko że ma matrycę T F T, no i ewentualnie Tab S pięć E. Żadnego z nich nie miałem, żeby nie było, tak, ale, ale tak znajomy mi ostatnio pytał i, i pamiętam, że na te dwa spojrzałem, który z nich jest lepszy, to pewno wybrałbym tego Taba S pięć E ze względu na AMOLEDa i wyższą rozdzielczość, więc ekran jest po prostu lepszy. Pomimo tego, że sam sprzęt jest trochę starszy, tak, no ale jednak chodzi o odbiór tego, co jest e, ważne. Natomiast no pewno gdybym szukał tego tabletu, nawet bym sięgnął po jakieś starsze propozycje, jeżeli to ma być dla kogoś, kto, e, kto nie ma jakichś tam wielkich wymagań, tak, i będzie po prostu grał sobie w jakieś tam gry proste i, i oglądał filmy. Sięgnąłbym po coś, co na pewno ma super AMOLEDa, żeby nawet, nie wiem, teraz mamy S siedem, Tab S siedem, e, Tab S sześć, S pięć na pewno tych, no, pewno bym się sięgnął nawet poniżej Taba S sześć, bo, bo będzie już sporo tańszy. Z, z kilku powodów. Po pierwsze, no bo będzie miał ten flagowy, będzie miał na pewno dobry ekran.
Pomimo że starsza specyfikacja, będzie też miał jakieś tam wsparcie. No i ważną rzeczą jest to, że jak ci się zamarzy po jakimś dłuższym czasie, że hej, a może bym sobie jednak kupił klawiaturę do tego, to pewno do flagowego modelu jednak gdzieś będzie można jeszcze ją dostać, a do tych tańszych, starszych modeli nie zawsze, bo to się może zdarzyć, że po prostu już nawet w brand store'ach nie będzie, więc pewno bym tak podszedł do sprawy. Dobra, to dzisiaj krótko chyba, trzysta pięćdziesiąt dziewięć Q and A. Dobrze, mam nadzieję, że uda mi się jutro wrzucić recenzję. Może być nawet później po południu albo wieczorem, ale no to zostawię na niespodziankę, bo jest kosa, sztos i w ogóle super telefonik. A w poniedziałek prawdopodobnie Samsung Galaxy S dwadzieścia F E. W przyszłym tygodniu jeszcze mam plan, bo już pla-, pracuję nad mm, dwoma rzeczami. Pierwsza z nich to będzie ekosystem Samsunga, bo obiecałem to dawno, dawno temu, a teraz jeszcze się pojawiła nowa, fajna funkcja, więc jeżeli ktoś właśnie kompletuje sobie urządzenia, ma fl-, smartfon od Samsunga i tablet od Samsunga i zegarek, to naprawdę działa to bardzo, bardzo dobrze. Jeszcze ta fajna nowa funkcja doszła, ale to sobie zostawimy powiedzmy jako taka przyszła rzecz. Co jeszcze tam mam zaplanowane? Mam zaplanowane jeszcze chyba Vivo właśnie X pięćdziesiąt jeden, bo już recenzję mógłbym też nagrać. Porobiłem sobie więcej zdjęć, mam więcej cyklu, cykli baterii. No OnePlus osiem T pewno jeszcze w przyszłym tygodniu jakoś pod koniec. No będzie intensywnie na pewno. Dobra, dzięki bardzo, trzymajcie się, no i miłej soboty. Cześć.